Szanowni Państwo, jeżeli jesteście właścicielami jakiegokolwiek sklepu, zapraszam do zakupu koszyków, które firma ABM, zajmująca się wyposażaniem sklepów już od 1991 roku, wprowadziła do sprzedaży. Dlaczego polecam te koszyki? Otóż po pierwsze są one bardzo lekkie, po drugie są bardzo pojemne, a po trzecie mają bardzo, bardzo wygodną teleskopową rączkę, dzięki której taki koszyk wypełniony zakupami po prostu mogę ze sobą ciągnąć. Jeżeli dbacie Państwo o wygodę swoich klientów, myślę, że jest to produkt, który musicie mieć w swoim sklepie. Takie koszyki w różnych kolorach można kupić na stronie internetowej firmy, to jest www.abm.com.pl, ewentualnie na ulicy Gromadzkiej 46 w Krakowie. Zapraszam i polecam. Dziękuję.